To tutaj. Już myślałem, że nigdy tutaj nie dojdziemy. A co, zapomniałeś, gdzie jest wasza główna baza? Moja mama aż tak źle cię traktowała? Nie pozwalaj sobie, co? Nie miałaś już przypadkiem wracać do domu? Jonathan! Przestań. Wiesz, jaka była umowa. Do niezobaczenia, dziewczynko. Sorry za niego. Jest strasznie chamski. Zdążyłam się przyzwyczaić. Chyba nie może przeboleć, że walczyłam lepiej od niego. <laughs> Tak w ogóle to dziękuję, że przybiegłeś nam pomóc. Nie miałem wyboru. Przecież bym was nie zostawił. Więc to chyba koniec. Miło się z tobą robiło interesy. Mam u ciebie dług. Nawet nie wiesz, ile bym dała, żeby iść dalej z wami. To, co będzie się teraz działo, jest zdecydowanie zbyt niebezpieczne. Wiesz co? Ciągle się zastanawiam, jak to możliwe, że Astor to twój ojciec. I jak on o tobie nie wiedział? Po śmierci naszej matki, Luny, zostaliśmy sami. Jak mieliśmy 18 lat, to John zadłużył się u demona, tak naprawdę w jego mafii. To on jest sprawcą tego wszystkiego. Tak szczerze, to mam wrażenie, że los z jakiegoś powodu chciał, żebyśmy się spotkali. Bo wiesz, ja jestem córką Silwy, a ty synem Astora. Może mamy naprawić to, co zepsuli nasi rodzice? Albo połączyć siły i pokonać zło, jak w tych oklepanych filmach akcji. Pewnie już nigdy się nie spotkamy. Chcesz coś, zanim odejdziesz? Chyba coś mi chodzi po głowie.
Obrzydliwe. Sam jesteś obrzydliwy. Zero prywatności. Żałuję, że tu przyszedłem. <coughs> Nigdy więcej. No to chyba już idę, co nie? Panegro. Henry. Co? Tak mam na imię. Henry. Chciałem, żebyś wiedziała. Czuję się wyróżniona. Henry. A tak serio, to Negro bardziej do ciebie pasuje. <laughs> Do zobaczenia. Jeszcze raz dziękuję, że dałeś mi szansę. Było warto. Dalej mam problem z tą cholerną sprawą. Co ja mam z tym zrobić? Coś czuję, że niedługo wszystko się wyjaśni. Mam nadzieję. Mam już tego wszystkiego dosyć. To do jutra. Pa. <clears throat> Cześć. Szaj? No to wygląda. Kopę lat. Co u ciebie? Bywało lepiej, tak szczerze. U mnie podobnie. Rozwiązuję zagadkę morderstwa i szukam swojej córki. Dzień jak co dzień, co? Właśnie też mam takie wrażenie. Nie spodziewałam się ciebie tutaj. Chciałeś się spotkać? Po prostu minęło tyle lat, a ty nawet się nie odezwałaś. Próbowałam się odciąć od przeszłości, a poza tym miałam dużo rzeczy na głowie. Mhm. W każdym razie fajnie się gadało. Do zobaczenia. Mogłaś wymyśleć lepszą wymówkę.
Zbyt długo się ciebie bałam. Nie jesteś straszny. Wynocha! Tata?
Ucieczka nigdy nie zwalcza problemu, moja córko. Nie popełniaj tego błędu co twoja matka. Pozbądź się tego z głowy raz na zawsze.
Gdzie ja? A... No tak. Widzę, że już wstałaś. Mam coś do zrobienia. Serio? Znowu wychodzisz? To już naprawdę ostatni raz. Rozprawię się z tym bandytą, a jak wrócę, to obiecuję, że będzie tak jak dawniej. Mamo, skąd ty wiesz, jak było dawniej? Nie było cię tam. Wychodzę. Nie wybieraj się nigdzie. Jezu, co ja robię? Muszę ostrzec Negro.